Hello! Nie wiem już, który raz to dzisiaj nagrywam, w każdym razie cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj już jest piątek, piętnastego sierpnia, jest już piąty dzień Read Weeku i Read Week się powoli kończy. Read Week się kończy. Read Week się kończy! Musimy koniecznie ustalić datę następnego Read Weeka, chociaż ja nie mam pojęcia, kiedy będzie ten dobry czas. W każdym razie dzisiaj mam dla Was podsumowanie mojego czwartego i piątego dnia Read Weeku. Podczas tych dni, dwóch dni, szczerze powiedziawszy, niewiele się działo, dlatego też zrobiłam jeden filmik. I tak, e, skończyłam czytać Lying Game Pozory mylą Sary Shepard. Jest to trzecia część Lying Game. E, oglądałam serial Lying Game, który został przedwcześnie skasowany i dlatego też postanowiłam, że przeczytam wszystkie książki, żeby się dowiedzieć, kto jest mordercą. W każdym razie ta część niewiele mi wyjaśniła i jestem trochę wkurzona z tego powodu. Ale legenda głosi, że następna część już jest w drodze na polski rynek wydawniczy, więc e, mam nadzieję, że szybko dostanę ją w swoje łapki i zaspokoję swoją ciekawość. I e, tak, Lying Game zakończyło mój e, Read Weekowy stosik, który zaplanowałam sobie przeczytać. A owy stosik wyglądał tak. Tadam! Pocałunek anioła Elizabeth Chandler. Jeśli macie drugą część, to koniecznie dajcie znać. Pozory mylą Sary Shepard, Hera moja miłość Anny Onichimowskiej, Elita Kiery Cass i e, Magia Indygo Richelle Mead, czyli trzeci tom Kronik Krwi. I tutaj też bym chciała już następny tom, bo po prostu po prostu po prostu chciałabym to przeczytać, bo <laughs> haha, kocham Adriana. <laughs> Kocham Adriana. Dobrze. E, I te pięć książek sprawiło, że uzyskałam wynik tysiąc czterysta jeden stron, co jest dość sporym wynikiem, ale szczerze powiedziawszy, te książki się masakrycznie szybko czyta, są naprawdę napisane lekko, więc ten wynik nie jest y, taki rewelacyjny, jakby się wydawało. Dla porównania, Mgły Avalonu Marion Zimmer Bradley. One mają tysiąc trzysta pięćdziesiąt stron, ale wątpię, żebym przeczytała tą książkę w tydzień. Chociaż nie, ja ją przeczytałam chyba w sześć dni. Ale ona nie nadawałaby się na Read Week, bo ją się długo czyta i ciężko czyta, ponieważ jest w niej dużo wątków, dużo postaci i ciężko nadążyć za fabułą. Tak więc tysiąc czterysta jeden stron to wcale nie jest tak rewelacyjny wynik, jakby się wydawało. Co prawda Read Week jeszcze trwa, ponieważ mamy dopiero piątek, ale ja jutro cały dzień pracuję. Dzisiaj także um, pracowałam.
I niestety chyba raczej nie uda mi się już nic więcej przeczytać, chociaż miałam nadzieję, że zacznę Hopeless Colleen Hoover, ale już chyba przeczytam ją po Read Weeku, ponieważ nie zdążę. E, mm, mm. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Read Week. I przejdźmy do drugiego wątku, jakim jest mój book haul, który dota, czyli moje książki, które dotarły do mnie wczoraj, wczoraj, czyli w czwartek, tak, w czwartek, w czwartek, w czwartek. Widziałam e, pod spodem w komentarzach, że wzbudziły spore zainteresowanie, więc zgodnie z życzeniem pokażę Wam, co do mnie wczoraj przyszło. Otóż w mojej paczce znalazło się dwanaście książek i obiecuję, że e, do października nie zamówię żadnej paczki. No więc, nie przedłużając, bo pewnie co niektórzy już się nudzą przed e, ekranami swoich komputerów, te oto książki dotarły do mnie wczoraj. Uwaga! Anna i pocałunek w Paryżu Stephanie Perkins. Lato drugiej szansy Morgan Matson. Papierowe miasta Johna Greena. Chociaż szczerze powiedziawszy, Gwiazd naszych wina mi się nie podobało aż tak bardzo, jak powinno mi się podobać. Ale postanowiłam autorowi dać jeszcze jedną szansę, tym bardziej, że w przyszłym roku ma wejść do kin film. I chociaż wy narzekacie na tą książkę, postanowiłam ją przeczytać. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, w każdym razie zobaczymy wkrótce. Freak City, Katherine Schroek. I jest to opowieść o miłości chłopca do głuchej dziewczyny. Coś nowego, coś, czego jeszcze nie czytałam, dlatego jestem strasznie ciekawa tej książki i mam nadzieję, że jak najszybciej się za nią zabiorę. Play Javiera Ruskesa. Ruskesa? Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że dobrze wymówiłam to nazwisko. W każdym bądź razie muzyczna intryga dwóch braci i koncerty, tłumy fanek. Muzyka to moje drugie imię.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią ty przestań wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Moja druga pasja zaraz po czytaniu książek, dlatego też postanowiłam zamówić tę książkę i oto jest! Uuu. Złoty Most Ewy Willer. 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 Czyli druga część Magicznej Gondoli. Jej! Wierna Weroniki Roth, czyli trzecia część Niezgodnej. I teraz ja też będę wiedziała, dlaczego tak wszyscy rozpaczają. I uwaga, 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 gwóźdź programu, czyli gość honorowy.
Cała seria Percy'ego Jacksona w pakiecie. Polowałam na to, odkąd zobaczyłam to na prawie każdym kanale każdego zagranicznego booktubera. Lubię mitologię grecką. Oglądałam pierwszy film, pamiętam, z Loganem Lermanem. Logan, ale ciacho, co nie? I postanowiłam, że jak już mam kupić Percy'ego Jacksona, to tylko i wyłącznie w pakiecie. I oto jest mój. I nie oddam go nikomu. Mm-mm. Przykro mi. Także od razu uprzedzam, że zobaczymy się dopiero w niedzielę, ponieważ, jak już wspomniałam, jutro pracuję cały dzień. Jakoś na kolejne książki trzeba zarobić. Jej! Więc um, do zobaczenia w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć!